Oczy tak zmęczone, nie wypada ich otwierać. No dziwnie się wita na kanale, nowym kanale, na którym ktoś już mnie może kojarzyć. Dlatego nie będę przesadzał z tym wstępem, ale moi drodzy, dziękuję, że tu jesteście, dziękuję za wsparcie. Mam nadzieję, że zrobimy tutaj coś całkiem fajnego. A mówię razem, bo zapytałem was o to, co właściwie chcielibyście na tym kanale zobaczyć i poza Simsami, które pewnie też się kiedyś pojawią, jak tylko uzbieram na wszystkie dodatki,
Oh, hell no!
wspominaliście, że chcecie coś mojego. Dlatego niczym wujek po pasterce postanowiłem wyżygać dla was trochę prywaty,
Co się stało z panem Witczakiem?
choć połączonej rzecz jasna z grami. Lata temu był taki trend, to się nazywało Draw My Life, więc pomyślałem, że zrobię coś takiego. I chyba nie muszę wam tłumaczyć, czym jest Draw My Life, bo to jest dosłownie to, co jest w nazwie. To ruszmy się z tym. Jako że mój pierwszy kanał powstawał jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku, to pomyślałem, że odwołam się do lekko przebrzmiałego podejścia, ale z małym twistem. Bo tak się składa, że gry towarzyszą mi praktycznie od samego początku istnienia tego mięsnego mecha, w którym żyje mój mózg. Więc bez dodatkowego smęcenia pora przejść do samego Narysuj moje życie edycja gamingowa. Ledy nie są w cenie. Prolog. Mój ojciec był graczem. Nie dlatego, że kiedyś miał bar, a w nim te automaty, które zabierają ludziom oszczędności życia i wpędzają ich w hazard. Nie, po prostu grał w gry. Mieliśmy klasyczną na polskim rynku podróbę Atari dwa tysiące sześćset, choć chyba powinienem powiedzieć klona, ale szczerze to była zwykła bazarowa podpierdolka niczym Pegasus. I rzecz jasna o Pegasusie też będzie, ale za moment. Wątek grającego ojca będzie przydatny przy okazji przekonywania go do kolejnych gier. Ale moją pierwszą grą absolutnie nie był ani Pitfall, ani też żadna inna gra, która się pojawiała na kartridżach. Albo jak się u nas mówiło, kadridżach. Albo to może być jeszcze moja wada wymowy i brak wymawiania R. Pierwszą grą był, uwaga, sprawdzam, Saper na laptopie chrzestnego. Czy wiedziałem, jak w to grać? Nie. Czy chciałem wiedzieć? No też nie. Czy sprawiło mi to radochę? No zdecydowanie, bo klikałem sobie na komputerze rzeczy. Czy trzeba czegoś więcej? No okazuje się, że tak, bo ów konsola Rambo okazała się mieć wbudowane gry takie jak Spider-Man, Superman i popularnie nazywany Indiana Jonesem Pitfall właśnie. Firma Karen, która wprowadzała Atari na polski rynek jako jedna z wielu, no zdecydowanie nie potrzebowała plansz tytułowych, dlatego mieliśmy na przykład samolocik. To się nazywało Silver Raid.
I tu bonusowa anegdota. Niedaleko mnie były salony gier. Takie budy na kółkach zwane wozami drzymały z automatami typu The Punisher, Cadillaki, dinozaury i tym podobne. Często widywałem, jak starsi grali na nich nawet w sklepie muzycznym o dumnej i przemyślanej nazwie hip-hop. Ale dopiero babcia zabrała mnie do takiej jednej miejscówki, mając drobne. No i na co mogło paść? Oczywiście, że padło na Mortal Kombat. Pięcioletni Mateusz został zaprowadzony do salonu gier, gdzie sektorem tłukł jakiegoś innego kolorowego ninja, a jego babcia, babcia Julcia, stała i dopingowała. Normalna polska rodzina, nie ma co. Ale skaczemy wyżej do kolejnych podrób. Do kwadratu, bo Famicom doczekał się u nas Pegasusa, a Pegasus jeszcze tańszych wersji. I tutaj wodza fantazji była wręcz niesamowita. Jedne udawały jakieś niedostępne dla śmiertelników konsole, inne były klawiaturami jak ze stacjonarek, a ja miałem taką z napisem B S pięćset A S. Trochę skrót od bullshit.
Oh, you see this guy? See this guy? Number one bullshit guy. He do the wee woo wee woo.
No ale udawała Sega Mega Drive. I tutaj miałem trzy gry, które wszystko zdominowały. Po pierwsze Kapitan Ameryka i Avengers, gdzie na zmianę grało się tym szalonym tarczownikiem, człowiekiem flagą i Hawkeye'em. No i kilka lat temu moja mama przyznała się, a raczej przypomniało się jej, że kiedyś nakryła ojca na tym, jak zarwał całą noc grając właśnie w to. Kolejne było dziwne wydanie Mortal Kombat dwa, które nigdy nie wyszło na Famicoma, no i legendarna Złota Czwórka. Nigdy nie skończyłem żadnej z tych gier. W sumie to jak tak myślę, to chyba poza kontrą przechodzoną z kuzynem, nigdy, ale to nigdy nie skończyłem żadnej gry od Nintendo. Dziwne. Rozdział pierwszy. Sony.
Sony.
Nie wiem, jak było u was, ale u mnie zawsze mówiło się, że Sony to jest firma. Jak telewizor to Sony, jak wieża to Sony i tak dalej, i tak dalej. Nawet magnetowidy, bądź popularnie nazywane wideła, poprowadzonej przez rodziców kiedyś wypożyczalni kaset były od Sony. Dlatego jak pojawiła się w Polsce konsola PlayStation, to ja dostałem pierdolca. I tutaj wjechał szantaż, bo przecież gry takie piękne, no i trzeba sprawdzić. Jeszcze wtedy biznes rodziców kręcił się całkiem nieźle, no i po prostu, no udało się. Normalnie emocje, jakby wujek ze Stanów przyjechał i przyniósł relikwię, nie wiem, palec papieża.
Działo się. Grafika standardowo, no jak w prawdziwym życiu. Kontroler niesamowicie wygodny, płytki takie klimatycznie czarne od spodu.
Note the lack of analog sticks, and this original model didn't have force feedback either.
Still a classic, though.
No wszystko się w sumie da, bo płytę z muzyką też odtwarza. I tutaj dygresja, bo PlayStation miało naprawdę zajebiste brzmienie względem swojego czasu. Ale nie chcę zaczynać mówić o audiofilskich tematach, bo ktoś mnie zje, a ktoś się zgodzi. Nie o to tutaj chodzi, ale zaczęło się. Głównie demówki, bo pełne wersje były za drogie, a u mnie nigdy się nie przerabiało konsol. Herkules, Porsche, ale przede wszystkim Crash, ten cholerny jamraj. A żeby było śmieszniej, to dostałem karę na wychodzenie z domu, bo nie chciałem, żeby ojciec został i grał dalej. Hashtag piekło graczy, czy coś takiego. Zaczęło się oglądanie Hypera, odwiedzanie kuzynów, którzy mieli pełno gier po niemiecku. Kumpla, który dostał Tekkena trzy i salonów gier, bo Tony Hawk, X-Men, Mutant Academy czy Ehrgeiz. Nigdy nie wiedziałem, jak to czytać. Dziwna to gra w ogóle była. No właśnie, to była ciekawa gra, bo dało się tam grać postaciami na przykład z Finala, a i właśnie Final Fantasy. Moi sąsiedzi nie lubili er pe gów, ja jeszcze nie wiedziałem, że je lubię. Pożyczyli mi więc bardzo chronologicznie ósemkę. Ale ósemkę kojarzyłem oczywiście z Hypera, a jeżeli nie Hypera, to takich zwiastunów dodawanych na płyty do czasopisma Klik. Czasy. I tu dość ważna sprawa. Ta gra jest na czterech płytach i wymaga jakichś czterdziestu godzin na skończenie, a ja nie miałem karty pamięci. I tak jak już usiadłem do gry, tak doszedłem bez śmierci do końca drugiej płyty i jakiś skurwol mnie zabił. Koniec gry, nie zaczynam od nowa, idę spać. I musicie mi uwierzyć, nigdy w życiu, wcześniej ani później, nie miałem takiego zapalenia spojówek. Oczy zaklejone, jakbym spodobał się za bardzo Spidermanowi, a do tego jeszcze piekły jakby, nie wiem, o, Steve'o polewał drinki. Rozdział drugi. P C.
Opowiedzmy teraz o nagrodach.
Nagrody są takie.
Jakie?
Komputer przede wszystkim.
Oj, to mnie nie zaskoczyłeś.
Główna nagroda.
Nigdy nie miałem mocnego komputera. Właściwie to długo nie wiedziałem, że podzespoły aż tak się liczą, bo przecież demo G T A jeden działało, a raz nawet udało mi się zepsuć tam limit czasowy i mogłem grać ile wlezie. Potem kupione w kiosku G T A dwa też działało, więc chyba wszystko git. Problemy tak naprawdę pojawiły się dopiero przy trzy D, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale był taki potworek nazywający się Cybermycha. I dołączyli oni do jednej z płyt demo Spider-Man The Movie The Game, a dla mnie jeszcze The Problem, bo wiecie co, nie miałem akceleratora grafiki trzy D. Na szczęście sąsiad bardziej ogarniał i po pewnym czasie mogłem cieszyć się fotorealizmem takich cudów jak... W sumie to grałem wtedy tylko w Baldur's Gate jeden i dwa. Jeżeli ktoś nie kojarzy, to to właśnie zaczęło moją fascynację tradycyjnymi grami R P G. Więcej o tym na kanale Gospoda R P G.
Miał pan przyjemność go poznać?
Smutne lampy oświetlają dzień. Najbardziej jednak moje serce skradły trzy tytuły. Vice City, którego miasto znam na pamięć po dziś dzień i kiedyś potrafiłem jeździć po nim bez włączonego monitora i stawiałem pierwsze kroki w modowaniu na G T A Site. To byli czasy. Tony Hawk Underground dwa, gdzie trikowałem przez internet oraz oczywiście The Sims pożyczone od sąsiadki.
Mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, sterta jest podpalona.
Właściwie to The Sims było do tego stopnia istotnym elementem w historii mojego życia, że kiedyś jadąc z dodatkiem na rowerze zostałem potrącony. Miałem wypadek samochodowy, wioząc dodatek do The Sims. The Sims wakacje dokładnie. Być może ta biała łada, która mnie wtedy walnęła, to ona zapoczątkowała eksperymenty. P C to też Władca Pierścieni trzy w kooperacji, męczenie Need for Speedów, oglądając w tle rzecz jasna Pimp My Ride na M T V,
Get set. Let's go.
czy cudowne Jedi Academy przechodzone z dwoma niebieskimi mieczami świetlnymi. Ale od pewnego czasu moją pasją były, rzecz jasna jak każdego dzieciaka wówczas, Pokemony, więc wszelkiego typu emulacje Game Boya i Game Boya Advance szły w parze ze ślinieniem się do znajomych. Znajomych, którzy posiadali fizycznie te konsole. I tutaj muszę podziękować, bo w zeszłym roku dostałem prezent od jednego z was. Dostałem Game Boya Advance S P, którego chciałem mieć od zawsze, także bardzo, ale to bardzo dziękuję. Mam też komunikat dla Tomka. Wsadź sobie w dupę tego Pidgeotto i kto jest teraz lepszy, bo ty miałeś tylko kolora. Rozdział trzeci. P S dwa.
I'm here for the PlayStation two. The best entertainment system to hit the to hit the world.
PlayStation dwa było dla mnie dużym przełomem. Najpierw widziałem je w akcji u mojego kumpla Bartka, gdzie śmigał Burnout trzy i San Andreas. Potem zaczęło się klasyczne wypraszanie mamy, które trwało ponad rok. No i trwało na tyle długo, że wyszła już wersja Slim, ale to był najmniejszy problem.
W końcu się udało. G T A San Andreas zamówione w edycji superowej, ale jedyną grą, którą dysponuję i pożyczyłem ją rzecz jasna od kuzynów, jest Splinter Cell Pandora Tomorrow. Po niemiecku.
Splitterzelle Pandora Morgen.
P S dwa ma niesamowicie wielką bibliotekę gier, więc wkręciłem się w wymienianie na specjalnych stronach, bo w rodzimym Mielcu nie było giełd czy innych sklepów z grami używanymi. Co było największym hitem tej generacji dla mnie? Po pierwsze Killzone, dzięki któremu wymawiam jakkolwiek R. Bo gdy moja mama wychodziła do pracy, do sklepu, et cetera, ja i mój kolega Marcin siadaliśmy, graliśmy w Killzona i za każdym razem, kiedy ginęliśmy, a ginęliśmy dość często, krzyczeliśmy kurwa, aż to R zaczęło siedzieć. Mniej lub więcej, nie zawsze się wczyta. Druga miłość? I to absolutnie największa tej generacji, Def Jam Fight for New York. Tysiące godzin przed telewizorem, nauka wszystkich kombinacji ciosów i stylów walki. I z tym wspomnianym kolegą Marcinem chcieliśmy nawet założyć stronę internetową, gdzie byłyby odpowiednie poradniki do tej gry, albo nawet, no nie wiem, sposoby przejścia. Byliśmy zakochani w tej grze. Do tego stopnia, że nagraliśmy, a ja na pewno, pierwszy w życiu gameplay kamerą skierowaną na klasyczny telewizor z dupą. Fajnie.
Chcesz, to już znasz.
P S dwa to także moja pierwsza karta pamięci do konsoli, więc przełom był ogromny. Siedzieliśmy ze znajomymi przy Tekkenach, Mortalach czy God of Warze, robiąc sobie powtórkę z greckiej mitologii w formie wyrywanych flaków. Raz nawet próbowałem podpiąć dwójkę pod internet, ale dostawca zobaczył kolejny adres M A C i odciął sieć, bo był pewien, że nielegalnie łączę kolejnego kompa. Tak, to są czasy internetu radiowego, to, to, to była swawola. Więc ta generacja została spędzona z wrestlingiem, bijatykami, N B A Street czy Metal Gear Solid trzy, ale nie do końca, bo go nigdy nie miałem, choć znałem fabułę na pamięć, bo solucja była napisana jak dobre opowiadanie. No i do tej pory, jakbyście zerknęli tutaj, ale niestety kadr pewnie ucina, wożę tę dziwaczną kolekcję ze sobą po dziś dzień z jednego mieszkania do drugiego, od przeprowadzki do przeprowadzki. Def Jam jest oczywiście na miejscu.
Rozdział czwarty. Kooperacja przede wszystkim.
Zjeść mózg ofiary to Stab the Zombie, numer jeden na liście najdrastyczniejszych gier przygotowanej przez amerykański Instytut do Spraw Mediów i Rodziny.
Pierwsza konsola kupiona za swoje to jest jednak coś. I to z dwoma padami, przez co kumpel nie musiał przynosić swojego kontrolera, tylko Def Jam Icon był do dupy. Pro Street nigdy mi nie siadł, ale tutaj zaczęła się era pełnej kooperacji ze znajomymi. Najpierw były Army of Two, którego obie części skończyłem z kumplem Marcinem na każdy możliwy sposób, odblokowując każdą możliwą maskę, strój czy upgrade do broni. W ogóle to są czasy, kiedy maksymalnym upgrade'em do broni była złota skórka. Pozdrawiam Robocop Rogue City. O dziwo Resident Evil pięć wygrał wszystko. Znaliśmy na pamięć każdy możliwy level. Zrobiliśmy chyba każde trofeum, jakie się dało, bo trofea pojawiły się przy tej generacji, a raz nawet prawie mieliśmy zawał serca. Już tłumaczę. Oto odkryliśmy pewien mielecki sklep z dziwnymi herbatami. W nim dostępna była taka naprawdę pyszna z guaraną. Po zakupie zrobiliśmy cały dzbanek, sypiąc rzecz jasna na oko i drąc mordy na kolejnych zawirusowanych przeciwników w rezydencie Zła pięć, wlewaliśmy w siebie śmiercionośne dawki pobudzacza. No to wyobraźcie sobie, że biegniecie maraton na rękach związanych. Tak mniej więcej wyglądał zjazd z tego niesamowitego energetycznego wieczoru. Ty tutaj się zachwycasz Red Dead Redemption jeden, tym jak uczyłeś się grać w pokera albo szedłeś na wagary, żeby grać w kowbojów? A co z pecetem? Tutaj zrodziła się potrzeba robienia materiałów do internetu. Fala gameplayów, kanał na YouTubie i to wszystko wpłynęło na powstanie mojej pierwszej sieciowej produkcji. Na montażu uczyłem się na wyjazdowych filmach z ziomkami. Payday jeden i dwa, którego katowałem, Battlefield trzy w drużynie z kolegami, Dead Island czy nawet Minecraft, głównie by budować gigantyczne mapy.
Wziąłeś tabletkę od nieznajomego o tak beznadziejnym imieniu?
Tak, a wiesz, co było najfajniejsze? E, On przede wszystkim miał ten, ta, ta tabletka była koloru niebieskiego.
Współpraca. Chyba ten element najbardziej zawłaszczył sobie cokolwiek, w co grałem w historii na tamtym etapie. Chyba że BioShock Infinite. To zupełnie inna historia, będąca prostą drogą do pewnego mało znanego serwisu internetowego. Byłem wówczas świadom kultowości poprzednich odsłon, ale nigdy w nie nie grałem. Natomiast te polecił mi Maciek, z którym robiliśmy recenzję komiksów.
Na początku miałem bardzo duże obawy, bo bardzo się sparzyłem na Wolverine.
Sparzyłeś się na Wolverinie.
I to właśnie był, powiedzmy, że przełom dziennikarski. Po skończeniu tej gry rozgadaliśmy się na długie godziny o interpretacji i punktowaniu wad czy zalet. Potem Assassin's Creed, które uwielbiam, stało się guilty pleasure, bo powoli odchodziło w dziwne klimaty, ale każda plotka o nadchodzących Batmanach trzymała mnie przy życiu. Ba, nawet przeszedłem wszystkie odsłony na raz podczas streamów w ramach Batmaratonu na starym kanale. Może kiedyś to wróci, tylko nie wiem, czy to teraz przeżyję.
Blisko.
Rozdział piąty. Udaję, że wiem, co robię.
Te gry na pewno zabierają wrażliwość, po prostu zupełnie inne normy wytwarzają się w takim człowieku.
I od czwartej odsłony PlayStation zmieniło się naprawdę, naprawdę dużo. Po pierwsze, kupiłem ją jeszcze na studiach. Po drugie, jednocześnie prowadziłem cały czas swój prywatny kanał, więc nie jest to moje pierwsze rodeo. I ostatecznie zrekrutowałem się do T V Gry. To jest historia na inny materiał. Pewnie więcej w tym było szczęścia niż umiejętności, bo wiele się tam nauczyłem dopiero po wejściu w szeregi redakcyjne.
Od Kingdom Hearts poprzez God of War, aż po zbliżającego się Parappa the Rapper.
Od tego czasu rozpoczęła się przekrojowość i potrzeba bycia na czasie. Były to zarówno strzelanki, czasem wyścigi, a głównie trzecioosobowe gry akcji jak kwadrologia Batmana, Infamous i jeszcze więcej asasynów. Co zabawne, wtedy nie było mnie stać na nowy komputer, więc nie grałem przez ponad rok, bo laptop z pracy nie wytrzymywał takiego obciążenia. Mocno studencki budżet.
On the Hudson River line, I'm in the New York state of mind.
Tę przygodę akurat mogliście śledzić przez ostatnie siedem lat, a teraz wygląda na to, że czas napisać kolejny rozdział.
Najpierw podbiję pół Europy, potem kupię nowe wąsy i przywrócę cały Związek Radziecki.
Żeby nie robiło się zackliwie, w tym zakończeniu po prostu chciałbym wam podziękować, że tu wpadliście.
Jak mam coś zrobić, jak nie dajesz mi okazji? Chciałem odkurzyć, to powiedziałeś, że robię to źle.
Nie będę ukrywał, absolutnie liczę na to, że będzie was tutaj więcej i fajnie będzie się obserwowało budowanie tej społeczności wokół kanału. Pomyślimy, jak to dalej rozkręcać. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, jakie inne materiały chcielibyście jeszcze zobaczyć. No i oczywiście, jakie są najważniejsze gry w waszym życiu i może dlaczego. Dzięki jeszcze raz z góry, fajnie, że wpadliście. Bywajcie. Nie wiem, nie wiem jak się kończy, jak, jak... W sumie tak samo, dobra.